Dzień dobry kochani, witajcie w nowym vlogu. Mamy dzisiaj już piąteczek, piątunio. Wróciłam z pracy, mamy 2:30 popołudniem. Udało się, wstałam o tej 5. Słuchajcie, ledwo wstałam, ale wstałam i dobrze wszystko poszło. I właśnie wróciłam teraz z pracy. Jezu, powiem wam, że jak dzisiaj jest skwar, <laughs> to jeszcze tego to górale nie widzieli chyba. Nie, górale nie widzieli i nie wiedzą. Ej, jestem po prostu, słuchajcie, wyrąbana, także szok. Dzisiaj był wielki ruch, oczywiście jak zawsze, i wielka bieganina z rana. Ach, no ale pokonało się, to jest najważniejsze, dałam radę. A teraz sobie pójdę zrobić sałatkę, bo jeszcze dzisiaj nic nie zjadłam, tylko banana zjadłam na przerwie. Jakoś dzisiaj mi się jeść nie chciało. Jak jest ciepło, to mi się jeść nie chce. I stwierdziłam, że zjem banana, a teraz sobie zrobię sałatkę. I dzisiaj była rzodkiewka w końcu. Wczoraj kupiłam sobie awokado. Kupiłam dzisiaj rzodkiewkę i sobie zrobię tą sałatkę z awokado, z rzodkiewki i z jajka. I za chwilkę sobie wstawię jajeczka, żeby się ugotowały. Pokroję sobie rzodkiewkę z tym awokado i taką sałatkę zrobię. I kupiłam sobie dzisiaj do tego kiełbaski merguez. Także je usmażę, ale to zjem później, tak koło 5, 6 jako obiad do kolacji i to wszystko. Na razie jakoś nie czuję potrzeby. <laughs> No i powiem Wam, że byłam jeszcze w Rossmann i kupiłam kotkom karmę. To jest ich karma, oni to lubią. I kupiłam sobie jeszcze takie coś, już wam pokażę. A, kupiłam B-kompleks. To zaraz zacznę jeść, bo już dawno nie jadłam. Teraz jadłam ostatni czas tylko magnez w sumie. I to tyle. I kupiłam ten B-kompleks, bo w sumie Cindy mnie przypomniała, bo ona się tak ostatnio też czuła. Taka była. I mówi, zaczęła brać ten B i mówi, lepiej się czuję. Też se kupiłam, bo już dawno nie jadłam B-kompleks. Patrzcie, jaka duża, fajna rzodkiewa. Zajebista jest. I kupiłam jeszcze właśnie te kiełbaski merguez, to będę miała na potem. No chyba że sobie za chwilę zrobię. No nie wiem, zobaczę. Masełko wzięłam. Niedużo. Wzięłam sobie wafelki takie na, gdyby mi przyszło coś na ochota na słodkie, bo nie mam nic słodkiego. Specjalnie nie kupuję, słuchajcie, żeby się nie kusić, nie wpieprzać, żeby się trzymać. No i kupiłam sobie dzisiaj te wafelki w razie co, bo jakby dostała szału, to lepiej, żeby coś było, ale i tak wolę zjeść tego arbuza, którego mam. Wczoraj też go zjadłam, także spoko. Kiełbaski kotkom kupiłam. Mama wam coś kupiła! Tak! I słuchajcie, serek wzięłam do tostów, gdybym jutro czy kiedyś chciała. I słuchajcie, wzięłam sobie takie oto serum.
Antyprzeciwzmarszczkowe. Także takie serum sobie zarąbałam, bo wiecie, ja już się, słuchajcie, starzeję, nie? Jak widać. Patrzcie te zmarszczki. Widzicie? Dobra, to są mimiczne, ja wiem, ale i tak już są zmarszczki. Więc trzeba, słuchajcie, tego używać. I dzisiaj kupiłam sobie te 3 kredki do brwi z tej firmy Rival de Loop. Bo ostatnio właśnie malowałam brwi. Komu ja to powiedziałam? Rozmawiałam przez telefon. A tak, i mówię do niego, no kurde, ej, serio? Malowałam się nimi ile? Tydzień? I ona się już skończyła, nie? One są bardzo fajne, mi się bardzo podobają i są taniutkie, bo po euro 30 w promocji były dzisiaj. Ale mówię, już się skończyły, no i właśnie ten mówi do mnie znajomy, że chujowa jakość. Ja mówię, że nie, jakość jest super, ale tak są tak niewydajne, no i dzisiaj kupiłam już 3, żeby mieć na dłuższy ten czas. I tak one, kurde mać, pokazać wam coś tutaj, to jest, o tu macie. Tak wyglądają i tu jest jeszcze taka szczoteczka narysowana, tu są takie, że brwi narysowane. Nie wiem, czemu mnie fokusujesz? Fokusuj to. Nie chcę. Nie chcę sfokusować. Mój pysk. O, teraz. No. Także kupiłam 3 sztuki. I co? I nic więcej chyba, nie? No i ten serum. Także to tyle. No. Teraz, kochani, idę robić sobie te jedzonko. Wstawię już na te jajka, tą sałatkę zrobię. Może zjem za chwilę sobie już to mięsko będę miała z głowy. I co? I idę, kochani, odpocząć, zjeść. Później się widzimy. Hejeczka, ja już jestem po kąpieli. Pojadałam się, słuchajcie, teraz właśnie sobie będę robiła pielęgnację mojej twarzy, czyli tym nowym czymś, co sobie kupiłam. I słuchajcie, mam pytanie, czy ten olej rycynowy, jak macie, bo pisało sporo z Was, że ma, on jest taki gęsty i bezzapachowy? Czy to nie to? On jest taki bardzo gęsty. Taki strasznie, taki tłusty, gęsty. To jest tak, jak się go wciera, po wcieraniu to jest taki gęsty, taki. Wiecie, o co chodzi. Dajcie znać, czy to tak jest, bo wy się znacie lepiej i wy mi możecie tutaj doradzić. No, kochani, ja jestem po kąpieli. Patrzcie, jak mi coś użarło. Widzicie tego bąbla?
O, bąbel jest jak zły. I dałam sobie właśnie na to <laughs> tego oleju racynowego. Nie wiem, czy to pomaga, ale powinno coś tam dać, nie? Cały czas to drapię i mi to nic nie pomaga, słuchajcie. Tak, i teraz sobie chcę dać właśnie tego czegoś na moją twarzyczkę. Słuchajcie, tak mi fajnie przeleciał dzionek. Już mamy w sumie 7 wieczór. Zrobiłam sobie tą sałatkę z awokado, rzodkiewki i jajka. Usmażyłam sobie do tego dwie takie kiełbaski merguez. Bardzo smaczne to było. Bardzo dobre. Ta cesarzowa na Instagramie, nie wiem, czy obserwujecie ją, taka dziewczyna. Ja ją uwielbiam, ona jest taka kochana. Dużo ludzi się z niej śmieje, ale to ja na przykład tylko ją po prostu oglądam. Ja nie komentuję, ja nie wchodzę w te... Ale nieraz jak czytam komentarze, to trochę mi jej tak troszkę żal. Bo widać, że dziewczyna nie jest w pełni, wiecie, w pełni normalnych zmysłów. Jakieś tam ponoć miała szkoły do tyłu, ale to nie znaczy, żeby ją tam, wiecie, hejtować i obrażać. Ale już pomijam to. Tak czy siak ona bardzo fajne filmiki nagrywa, takie właśnie, no dziewczyna wie, co lubi powiedzieć i jak nieraz coś powie, to po prostu sikać z niej można. I ostatnio też tak właśnie mówiła, nie? Że jak, co ona to powiedziała? Co ja to chciałam powiedzieć? Aha, jak ona na przykład testuje lody, albo jak coś testuje i czy pizzę, to tak ugryzie, nawet nie zdąży <laughs> tego, wiecie, jeszcze tak przemielić, tak zgryźć, żeby poczuć smaki. Bardzo dobre, bardzo fajne, bardzo polecam, smaczne, ubóstwiam. <laughs> I teraz właśnie chciałam powiedzieć, ubóstwiam to. No, uwielbiam ją oglądać nieraz to po prostu. I słuchajcie co, fajnie mi dzień zleciał, ubóstwiam ten dzień dzisiejszy. Zrobiłam sobie tą sałateczkę, zjadłam z tą kiełbaskami. Zrobiłam przelewy, słuchajcie, na ten miesiąc. Porozmawiałam przez telefon. 4 godziny bodajże. W słuchawkach sobie siedzę i przez to, że gadałam, to nie nagrywałam, bo chciałam się odezwać do Was, no ale przez telefon gadałam, peplałam, no to wiadomo, że się nie nagrałam. Dlatego też przychodzę tak późno, słuchajcie, no bo teraz czas na kąpiel i na ogarnięcie się. No i stwierdziłam, dobra, teraz do Was przyjdę, to się odezwę. Za chwilę, Jezu, zaraz rozkręcę tak tą rękę, że po prostu nie mogę wytrzymać. Tak mnie to strasznie swędzi. Słuchajcie, wychillować i muszę koniecznie przerobić Wam vlogaska z wczoraj, bo on jest nieprzerobiony, ten co wczoraj nagrywałam. Jaka gorąca po kąpieli. Hu, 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 hi, hi, hu, hu. Też za chwilkę sobie jeszcze te włosy pójdę wysuszyć, tylko Wam chciałam się odezwać. Te pliki muszę też do Was przegrać. No i tak. I włączyłam sobie tam leci szuszka.
Kleuśka, patrzcie, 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 Kleuśkę. Już na drapaczku, już tam teges, meges. Tak? Już myję rączki, już myję rączki. Słuchajcie, mam mrówki w mieszkaniu. Ale nie w mieszkaniu. Miałam 3 mrówki, bo Kleo siedziała cały czas pod drzwiami. Ja mówię, co ona tam tak siedzi w ciemności? Ja tutaj przez ten telefon cały czas gadam. Mówię, gdzie ta Kleo? Idę, patrzę, Kleo pod drzwiami. Ja mówię, co ty tu robisz? I tak się przyglądam, co ona tam szuka. A tam były 2 mrówki. I jak wychodząc na dwór, patrzyłam cały czas, skąd one idą. One idą z dworu. One wchodzą do klatki. No i z klatki do domu. Ale ich jest na razie mało, bo tam są 2-3 sztuki. Ja już je zabiłam. I te w klatce tam też były 3-4 sztuki. One tak po kącie szły. I wiecie, od drzwi wejściowych do tutaj do domu, nie? I jak słodko, patrzcie. Kto jest najsłodszym kotem pod słońcem? Kto? Kto jest najsłodszym kotem pod słońcem? Ty. Wiesz o tym? Wiesz o tym? Jesteś najsłodszym kotkiem moim? No. I słuchajcie, i ten. No i tak wychodzę na dwór, patrzę, no one z dworu idą. Lipa. Jutro muszę kupić jakiś preparat, albo powiem sąsiadowi, bo pod jego drzwiami też widziałam 2-3 mrówki. Specjalnie spojrzałam, czy u niego też są. I mu powiem, żeby coś zrobił. Niech się tym zajmie. To jest chłop, więc będzie wiedział, co tu zrobić. Jak go spotkam, to mu powiem, że mamy mrówki. No, idę przerobić te pliki. Muszę wam tego vloga dodać, Boże, tak bym chciała, żebyście go jutro mieli, ale jutro jakby coś, to po pracy, jak wrócę, to też go mogę przerobić. I się idę też kłaść, idę spać, jestem dość zmęczona. Jutro znowu przede mną 8 godzin, znów o 5 pobudka. I tak, i to będzie, słuchajcie, zjebany weekend, że idę do pracy i znów wracam z tej pracy, potem niedziela jest wolna, także się tak cieszę na tą niedzielę, że nie macie pojęcia. Zobaczymy, co tam mi czas pokaże i co będę robić, ale tak ogólnie to fajnie. Fajnie, że jest chociaż jeden dzień wolny, słuchajcie. No, poodpoczywam sobie, porobię tutaj trochę, popatrzę w pudło i tyle. No i zobaczę właśnie co jeszcze i tak dalej, ale prawdopodobnie to już taki będzie chill, lazy day. Może jutro jeszcze po pracy wejdę sobie po sklepach połazić, nie wiem, zobaczę. W sumie tutaj nic takiego nie ma, wolę online zamawiać. Poza tym wszystko też mam. Wiecie, jak to jest, nie? No bo mam wszystko, no nie jest mi nic potrzebne, więc nie będę tam, wiecie, przesadzała i na chama łaziła, bo nie mam co kupować. I co? Nie wiem. Jestem, powiem wam, już też zmęczona, wiecie, już mi oczy się kleją. Dzisiaj był dość taki dzień, taki, no, ruchliwy, ruchliwy. Z rana straszne bieganie. Potem, kurde, co mi tu? O nie! Syfek.
No, bieganie, bieganie, słuchajcie, kupiłam sobie ten parę dni temu rodzynki w czekoladzie i tak je od paru dni podjadam. A tylko mała paczuszka. Tak parę sztuk codziennie, nie? Żeby nie zjeść całej paczki naraz. No. I tyle. Ale lubię. A wy? Lubicie? No, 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 no. No. I nic. Przerobię tego vloga. Idę spać, słuchajcie. Taki to dzisiejszy dzionek. Nudny, ale jest. Nudny, ale jest, słuchajcie. Nudny, ale jest. Zrobiłam sobie paznokcie. <clears throat> Wczoraj wam pokazywałam. Piękne, prawda? Piękne. No, muszę jeszcze zrobić też listę dla Eli, bo Ela jest w Polsce. Co polecacie z Polski? Co jest fajne? Ela pojechała na 3 tygodnie do Polski i mi mówiła, jak coś chce, to wysyłaj. I tak się zastanawiam, co ja chcę. Nie wiem, co ja chcę. Tą wcierkę do włosów. Może sobie jeszcze jedną zamówię od niej. Bo są dobre te wcierki. Kurwa. Zapomniałam dzisiaj do dentysty zadzwonić. Wczoraj wam mówiłam we vlogu, że muszę dzisiaj zadzwonić. No i nie zadzwoniłam. Wyleciało mi z głowy. A teraz jest weekend. Szajze, bo mam tylko 3 dni, bo mam termin w czwartek. W poniedziałek to jest ostateczny dzień. Muszę zadzwonić w poniedziałek, bo nie ogarnę tego. Kurde. Wczoraj już mówiłam, weź mi przypomnij i jeszcze mówiliśmy właśnie przez telefon wczoraj i mówię, weź mi przypomnij, jutro muszę dzwonić. No i dzisiaj znowu zapomniałam. Wyleciało całkowicie z głowy. Kurde. Kurde belek, no. Dobra, w poniedziałek nastawię sobie, kurde, ten alarm na po pracy koło 15, żeby dzwonić do dentysty. Albo na przerwę zadzwonię, o, koło 10 najlepiej. Koniecznie. No. I tak, kochani. I taki to właśnie dzień. Przeleciał mi bardzo szybko. No bo wiadomo, nie? Jak jest się w pracy, to dzionek leci szybko. I tak było mało vlogów w tym tygodniu, ale się cieszę, że chociaż te dwa nagrałam. Dlatego idę teraz te pliki przerabiać. Wysuszę włosy i się odezwę później. Kochani, przychodzę się żegnać i mam dobrą wiadomość. Przerobiłam vloga i on się już dodaje. I mam... Ej, nie mówcie, że ja to zamkłam. A nie jest. Jak się wystraszyłam. I mam już 98%, więc będziecie mieć dzisiaj jeszcze vloga. Dodam go tak na 9:30, bo jeszcze 2% zostało. A może się uda na 9. Także będziecie mieć dzisiaj vloga, jak fajnie. No.
Słuchajcie, ja już się też rozłączyłam. Już telefon się ładuje, budziki nastawiam i muszę uciekać spać. Jezu, czemu? Ja zmyłam makijaż, a ja mam tu takie czarne. Czyli nie zmyłam dobrze. No i uciekam, słuchajcie, spać. Bo o piątej. Bo o piątej pobudka mnie czeka i nic nie zrobię. Muszę uciekać, słuchajcie. Zrobię tego vloga, nastawiam budzik, napiję się jeszcze szklankę wody i słuchajcie, zasłaniam tu roletę, robię ciemność, bo jeszcze jest jasno. Kleo tam sobie śpi na drapaczku. Siwarek sobie tu koło mnie gdzieś stoi. <laughs> Gdzieś, bo ja pyziu. Obrażony, <laughs> obrażony. Chodź. Dobra, zaraz ci dam kiełbaskę, no, na noc. I idę spać, słuchajcie. No, także tak. Jutro będę vlogować. Jutro się do Was odezwę. Może już o poranku, zobaczymy. I później po pracy weekend w domu sama. Już dawno nie miałam weekendu w domu sama. Zawsze się coś działo. Już, matko, miesiące. To będzie długi, długi, długi czas. Po długim czasie pierwszy mój weekend sama ze sobą w luzie takim, wiecie, typowym. Także zajebiście. Cieszę się niezmiernie na to, że jeden dzień wolny będę mieć dla siebie. Znaczy wiecie, to wychodzi tylko dlatego, że po prostu pracuję codziennie i nie miałam na nic czasu i też potrzebuję jeden dzień odpoczynku, bo gdybym miała w tygodniu wolne, to na pewno bym coś w weekend odwaliła i coś zaplanowała się, z kimś spotkała, czy gdzieś pojechała. No ale, że pracuję jutro do 15, o 5 budziki dzwonią, to przyjadę, <clears throat> położę się, nagram vloga, coś tu porobię, w niedzielę sobie zrobię na pewno rzęski świeże w końcu, co jest superanckie. No i będzie luzik, bluzik. Dobra, kochani, ja kończę, słuchajcie. Żegnam się z wami, dziękuję wam za takiego szybciutkiego vlogaska. Mam nadzieję, że mimo, że nie był jakiś bardzo ciekawy, to trochę wam tak się miło oglądało. Moją facjatę mogliście <laughs> zobaczyć. I tak, i jutro się widzimy w nowym vlogu. O poranku, miejmy nadzieję. Także buziaczki dla was, kochani, trzymajcie się cieplutko. Pa, pa, do jutra.